Dzień dobry, dzień dobry. Przyjechaliśmy tym busem, który tam odjeżdża. Idziemy do Kuźnic, tu nas wysadzili, bo tam jest remontowana droga. W tym roku na razie tak nie planujemy takich górskich wycieczek, ale następnym razem jak przyjedziemy, wszystko dobrze pójdzie, to na pewno już w góry będziemy wychodzić.
Patrz co tam.
Dzisiaj jedynie planujemy jeszcze Kalatówki, siostry i bracia. Tutaj Noemi, popatrz, jak ojcze się pisało przez Y i to mamy, będzie widać datę, stąd powinno być tysiąc osiemset trzydziesty dziewiąty rok.
Dziękuję.
I tutaj była y, szkoła domowej pracy kobiet. To dzisiaj by te wszystkie aktywistki y, chyba podpaliły tę szkołę, tak jak to praca domowa dla kobiet. No, to niech facet zrobi to, co kobieta, to ciekawy jestem. Byliśmy wszyscy zarośli w brudzie i smrodzie. Oczywiście ja lubię sprzątać i wielu facetów, ale no nie oszukujmy się, no to jest facet, to jest facet. No. Może niech faceci też gotują wszędzie, nie? Też jest wielu znakomitych kucharzy, ale tak w rodzinach jakby zaczęli gotować, to by na pewno nie jeden potruł.
Lepiej nie.
I żony, i dzieci, i o teściowej już nawet nie wspominam. No. I tu jest ten piękny budynek. Ładnie odrestaurowany, elegancko. Klasa. Tatrzański Park Narodowy. Wiele osób wie, że Zakopane zaczęło się rozwijać w dziewiętnastym wieku, tak? No to praktycznie wiedzą wszyscy. Natomiast tak naprawdę czterysta lat temu powstała już tutaj osada. Na przełomie szesnastego siedemnastego wieku tutaj się wszystko zaczęło. A tak naprawdę no rozwój, my mówimy o tym dziewiętnastym wieku, jeżeli chodzi o turystykę, tak? A rozwój się rozpoczął w osiemnastym wieku. Właśnie tutaj, w Kuźnicach, powstała huta.
Hmm.
No, wydobywano rudę żelaza.
Hmm, fajnie.
Źródło, zdrój wody pitnej. No proszę bardzo. A jeżeli już mówimy o tej zdrowie, o tej wodzie pitnej, to w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku w zasadzie chyba powstało to uzdrowisko. O, wystawa wozowni tutaj jest. Tu o, wozio-, o wozowni jest. No, nawet tutaj mamy tę historię, no, zakładami, dworem Homolaksów. No. Tutaj jakie panie, nie? No, dziewiętnasty wiek. No i ten budyneczek, który mamy tutaj z tyłu, nie? No to widzisz, lata trzydzieste, dziewiętnasty wiek. No. O, i tutaj Noemi mamy takie drogowskazy jak w mieście, tak? Tylko one trochę inaczej wyglądają.
Hala gąsienica.
I tutaj nie liczą się kilometry ani twoje metry, tylko liczy się odległość w godzinach. I to interesuje. Na Giewont, jakbyśmy szli przez Kalatówki, wiele razy chodziłem, to uwielbiałem tę trasę, no to masz trzy piętnaście, tak? I do tego sobie policz zejście ze dwie godziny, no to pięć godzin musiałaś mieć po prostu. No właśnie. No i na Kasprowy też idziesz to trzy godzinki. Na Nosalek pięćdziesiąt minut. <clears throat> No dobra. O, i tutaj mamy, ty pytałeś, czy będziemy chodzić po górach. Ja miałem taki plan, żebyśmy przeszli na halę Kondratową. To jest bardzo fajna hala. Tam zlikwidowali teraz y, schronisko. E, I z tej hali Kondratowej y, albo się szło na Giewont, y, na Giewont na prawo, a na lewo można było iść na Kasprowy, wierchami. I wtedy Noemi była jedna z urokliwych chyba tras w Tatrach właśnie, szczytami. I kiedyś pójdziemy, ale to podejrzewam, że jeszcze nie ten czas. No i oczywiście tutaj w górach trzymamy się szlaków, tak? Mamy kolory. Yy, trzeba mieć mapę. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś w góry wychodził bez mapy.
Bo czasami szlak gdzieś zakręca, czasami są dwa, w prawo, w lewo, jeszcze gdzieś. No musisz wiedzieć, gdzie iść, tak? No. Czyżby to kolejeczka była do kolejki? Może się tak zdarzyć. Akurat to się ceprostrada, to jest jak taka, taki szeroki szlak, to się mówi ceprostrada. Właśnie wczoraj czytaliśmy, że turyści spotkali niedźwiedzicę z małymi, no ale stali spokojnie w pewnej odległości i ona, bo jest nagranie, popatrzyła na tych turystów. No ale przeszła spokojnie. I po drodze są siostry Albertynki. O, Albertynów tutaj mamy. Myślałem, że Albertyni to jeszcze się tam wyżej idzie, a tu widzicie. O, i byłem ciekawy, tę budkę przenieśli tutaj, bo wcześniej była niżej, ciągle się mówi od Albertynów. A teraz jak chcesz iść na szlak, to sobie tam płacisz za wejście do Tatrzańskiego Parku, a ci do Albertynów. Dobra, to lecimy dwadzieścia minut. Dasz radę? No to jak dasz radę, to, to lecimy. Tam chwilę odpoczniemy. No i później tutaj do sióstr. Cisza, spokój, słychać tylko ptaszki i ryk niedźwiedzia, nic więcej. I nasz oddech. I tu mało kto chodzi do Albertynów, więc można spokojnie sobie tutaj odbić. I sporo jest takich szlaków. Ale jak ktoś chodzi tylko takimi uczęszczanymi przez wszystkich, to tak też jestem za tym, żeby się czasami przejść, tak? Szczęść Boże. I to w takiej pustelni sobie braciszkowie modlą się, pracują. Może najpierw do kościółka sobie wejdziemy, nie? Druga za dziesięć. To wskakuj. Taki góralski styl, nie? Zobaczę na spód ołtarza ten chór. Taka kapliczka niewielka, ale piękna, w takim stylu góralskim.
No dobrze, moi drodzy, opuszczamy już piękną pustelnię świętego Brata Alberta, braci Albertyni. Idziemy teraz do sióstr. Podejście jest, powiem wam, takie solidne dosyć. Człowiek się potrafi zmęczyć, nie? Niby tak dwadzieścia minut do braciszków, ale kochani, no trzeba się trochę pomęczyć, ale fajnie. No dobrze, docieramy już do sióstr Albertynek. Oczywiście wrzucę zdjęcia z zimy Noemi, jak tu byliśmy. Dobra, to to, co przeczytaliśmy o bracie Albercie z Noemi, teraz spróbujemy kilka słów powtórzyć. Urodził się w Igołomii, to jest koło Krakowa, w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku i pochodził ze zubożałej szlachty. Tak było. W wieku siedemnastu lat poszedł do powstania styczniowego i tam stracił nogę w tym powstaniu. Później yy, chyba chciał studiować, tak? Ale coś z tych studiów nie wyszło. I co się później wydarzyło? To, że się urodził w czterdziestym piątym, to będąc studentem brał udział w powstaniu, stracił nogę, a ukończył jednak studia malarskie na Akademii Sztuk Pięknych w Monachium. Po powrocie do Polski wstąpił do trzeciego zakonu świętego Franciszka. Później Albina Dunajewskiego przywdział habit zakonny, przyjął imię brata Alberta. Złożył śluby zakonne, no i tu umarł w dzień Bożego Narodzenia. Kanonizowany w osiemdziesiątym dziewiątym roku. No bardzo pięknie, no dobrze. Bardzo go cenił późniejszy papież Karol Wojtyła. Zmarł w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Zmarł w przytułku, to byliśmy tam najmniej jak na Kazimierz szliśmy. Zmarł w przytułku dla mężczyzn, który założył. No i beatyfikacja tak przez Jana Pawła drugiego. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty. Piękny styl góralski.
O, chatka świętego Alberta, zobaczymy. No relikwia po świętym, bo jak tam mieszkał, no to tak, chatkę ogrzewano piecem kamiennym, później kaflowym. W chatce był w szesnastym roku, dwudziestego grudnia. A, on zmarł dwudziestego piątego, teraz sobie przypominam, bo urodził się siedemnastego czerwca, a zmarł w tysiąc dziewięćset szesnastym, czyli kilka dni przed swoim, popatrz, przed swoją śmiercią, widzisz? Pięć dni. No, jeszcze był tutaj. Pięknie. No i te słowa brata Alberta, że trzeba być dobrym jak chleb, tak, żeby się dzielić, żeby każdy mógł sobie wziąć od ciebie coś, jeżeli jest głodny, cząstkę ciebie. <clears throat> Bo jeden potrzebuje chleba, a drugi potrzebuje twojego dobrego słowa. O, przyszedłeś jako turysta, odchodź jako bogaty pielgrzym. To jest relikwia świętego brata Alberta, a tu jest cela, w której mieszkał. Tak średnio wypasiona, nie? Ale widzisz, ale wystarczyło, żeby zdobyć święty. O, myśli świętego brata losujemy, no i później przeczytamy, co wylosowali. Bierz jedno. Jak wyjdziemy z chatki, to przeczytamy. Zobaczymy jeszcze tam, chodź.
Tu trzeba zachować powagę. O, zobacz, Max.
Chcecie tutaj wpisać?
Taką protezę miał.
Ja na przykład zawsze
Tylko to jest, to nie jest oryginał, tak?
o świętego brata Alberta musicie. No, właśnie o co? Tylko nie mam samochodu, nie mam coś takiego, tylko o co musicie. Chcesz napisać ja mam, czy ty chcesz? To masz. No tak, napisz. Żeby, tak, napisz, świę, że tak. Święty brat Albert. No, napisać za ciebie?
Szczęść Boże. No dobra. <clears throat> Okej, przysiądziemy na minutkę.
Iść zawsze naprzód, choćby po gorzkich zawodach i szalejących bałwanach morskich, gdy opieka boska nad nami.
No, to sobie do portfelika włożysz.
Mm.
I piękne słowa. Natomiast ja mam tak.
Masz tak.
Czarny zaciemnia sumienie, a Pan Jezus rozjaśnia. Czyli czarny nie ksiądz, ale diabeł, tak? I to święty brat Albert powiedział. Być dobrym jak chleb. No. No i moi drodzy, i tym oto sposobem zrobiliśmy wycieczkę i do braci Albertynów, i do sióstr Albertynek. Piękne miejsca, zapraszamy Was bardzo serdecznie, żebyście sobie to zobaczyli. No bo to jest nasza historia Polski. Piękna zresztą, piękna, bo postać świętego brata Alberta jest też naprawdę godną naśladowania, tak, poświęcił się dla chorych, ubogich całkowicie.
No właśnie.
Pewnie wtedy malował tak jak to za życia malarze.
Mm.
Umarł w biedzie, a teraz taki obraz sprzedać to jest bezcenny, to są miliony, podejrzewam.
No.
Jakby ktoś chciał takie Ecce Homo kupić. Trudno mi powiedzieć, ile by trzeba milionów dać złotych. dziesięć, dwadzieścia milionów. Nie wiem, na pewno dużo. Dobra. Idziemy, kochani. W takim bądź razie spotkamy się gdzieś tam na dole. Gdzieś zobaczymy, czy w Kuźnicach zjemy, czy, czy zjemy tam gdzieś yy, niżej przy rondzie. No to zobaczymy, jak się ułoży. Do ilu restauracji czy barów mnie Noemi zaciągnie. A muszę wam powiedzieć, że możliwości ma dziewczyna. No, drugie pięć godzin możemy poszukiwać. Daleko nie schodziliśmy przy kolejce. Weszliśmy do leśniczówki na obiad i Noemi ma co polędwiczki, tak?
Polędwiczki wieprzowe w sosie własnym z chałuskami i, i warzywkami.
Z chałuskami. No, a ja mam kwaśnicę. Także w takim fajnym jesteśmy góralskim stylu. Później wam pokażemy po wyjściu z... No to smacznego nam. Jest dopiero piętnasta czterdzieści, ale już dzisiaj nie będziemy nigdzie wychodzić. Na kolację sobie jakieś zakupki zrobimy, na deserek może jeszcze wstąpimy. Koło naszego hotelu jest taka jakaś klubokawiarnia, to sobie tam zobaczymy. No to też taka fajna chatyneczka, popatrz, piękna. No, taki domek skromny można by mieć, nie? No. Może teraz na takiej przyczepce pojedziemy. Będzie taka atrakcja. Czy tak patrzę, tam jest też jakaś restauracja, tak? Czy co to jest?
E, lody, kawa.
A nie, tam lody są, kawa, jakaś kawiarnia. No dobrze, no sporo jest tego. Ludzie raczej nie mogą narzekać. Z głodu nie umrą. Ceny są różne od takich mniejszych po. Akurat dzisiaj, e, dzisiaj ten obiad to nas w miarę drogo wyniósł, bo te polędwiczki miałem i to kosztowało sześćdziesiąt pięć złotych. To też jest bardzo dużo jak na obiad. Natomiast e, no jak kwaśnicę tylko wziąłem, to trzy dychy. No rachunek sto dwadzieścia dwa złote dzisiaj z napojami. Wczoraj ten włoski obiad to na sto chyba siedem. Ale no, ale bywa i tak, że tak jak jedliśmy w tym barze koło hotelu, no to wtedy jakoś tak za pięćdziesiąt złotych chyba czterdzieści dwa chyba i to porządnie się najedliśmy obydwoje.
Wtedy było dobrze, no. No,
A jedzenie też bardzo dobre, więc po prostu szukajcie i już nam się dalej nie chciało szukać, bo ona już też zmęczona i głodna od rana, więc po prostu wstąpiliśmy do pierwszej restauracji tam po, po tych siostrach Albertynkach, no to była ta leśniczówka. No i się zjadło, już mamy z głowy. No to do zobaczenia.